Powiedz, co ty sobie wyobrażasz?
No... Zmywam się stąd, to sobie wyobrażam. O, coś tu jest nie tak. Tu była studnia.
Tu nic nie ma, to pusta część tego świata. Stworzyła tylko to, co miało cię zachwycić.
Ale po co? Po co chce mnie?
Potrzebuje kogoś do kochania. Chyba. Kogoś, kto do niej nie należy. A może miałaby ochotę kogoś zjeść?
Zjeść? To idiotyczne. Matki nie jedzą córek.
Nie wiem, jesteś smaczna. <laughs>
Ha? Ale jak można od czegoś uciec, żeby potem do tego wrócić?
Okrążając świat.
Mały ten świat.
Hm? Czekaj.
Nie, to cyrkowa mysz!
Ech. Tak naprawdę nie przepadam za szczurami, ale ten tu trąbił na alarm.
Dobry kiciuś.